Bochnia potrzebuje nowej energii, nie tylko po to, by się ogrzać i oświetlić, ale też sprawnie zarządzać miastem. Jeżeli myślimy o tym, gdzie parkować, to musimy też myśleć o tym, jak tam dojechać. Dlatego budując parking przy ulicy Floris, musimy wybudować rondo, które nie pozwoli nam utknąć w korkach. Komunikacja zbiorowa to oszczędność czasu i energii mieszkańców. Dlatego musimy ją skomunikować z rozkładem jazdy pociągów i bocheńską strefą aktywności gospodarczej. Reaktor zawsze stawiał na energię społeczną, dlatego przywrócimy jeden procent dla budżetu obywatelskiego, a Chodenice będziemy tworzyć z myślą o mieszkańcach i ich rodzinach. Potrzebujemy nowego podejścia do gospodarki odpadami, dlatego na osiedlach muszą powstać wiaty półpodziemne. Ambicje miasta najlepiej wyrażać w sporcie i kulturze, wspierając ludzi, którzy mają aspiracje i pomysły. Bochnia może być energooszczędna, funkcjonalna i inspirująca. Już siódmego kwietnia możesz wybrać nową energię. Reaktor B siedem. Inspirujemy zmiany.